O, gdzież on jest? Już powinien był wrócić.
O, rety, a to ci dopiero lądowanie. <laughs> Ale bardzo się cieszę, że was widzę. No, co się dzieje?
W samą porę, Miki! Pustkowie znowu staje się bezczynne, a przez te zniszczenia po wstrząsach...
Mało tego, szalony doktorek wrócił.
Tak? To gdzie jest Oswald?
Tutaj.
O, ale się o ciebie martwiłam.
Przepraszam, nie chciałem, ale rozmawiałem z doktorkiem. Przyszedł nas ostrzec przed atakiem złych stworzeń. Powiedział, że są półkleksowe, półanimatroniczne, a wszystkie są złe.
On coś chyba knuje, tak przeczuwam.
Oj, Hortensio, chyba każdy zasługuje na drugą szansę.
A może spróbujemy dotrzeć do sedna sprawy? Gdzie szalony doktorek?
Pomaga z remontem ulicy Niecnej. Niestety trzęsienie rozstroiło projektory, więc musimy pojechać pociągiem.
No dobrze, skoro koniecznie chcecie rozmawiać z szalonym doktorkiem. O. Szybko! Uciekajmy, zanim cały zamek się zawali!